Moja Astronomia Podcast. Szlakiem Gwiazd. Cykl rozmów o astronomii i nie tylko. Materiał powstał dzięki wsparciu patronów i patronek w serwisie patronite kropka p l. Dlaczego astronomia? Na to pytanie bardzo często sam sobie staram się odpowiedzieć, ale również odpowiadam podczas moich spotkań. Oczywiście można trywializować i powiedzieć, że astronomia towarzyszy mi od zawsze. I tak naprawdę jest. Ale chciałbym, abyście spojrzeli również moimi oczami na astronomię i otaczający nas wszechświat. Chciałbym tutaj nawiązać do jednego z moich idoli, czyli do Carla Sagana. Spójrzmy przez chwilę jego oczami. Gdzieś bardzo daleko. Jest czternastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Sonda Voyager jeden, znajdująca się już poza orbitą Neptuna, odwraca się na moment, by spojrzeć na to, co zostawiła za sobą. Wykonała zdjęcie. Niepozorne, rozmyte. W samym jego środku, zawieszona w promieniu światła słonecznego, ledwie widoczna, znajduje się nasza Ziemia. Mała, krucha, błękitna kropka. To właśnie my. To kwintesencja astronomii. To kwintesencja, dlaczego chcę poznać wszechświat, dlatego chcę dzielić się z wami wszechświatem i chciałbym, abyście również i wy moimi oczami oglądali to, co jest najpiękniejsze. To wszystko, co nas otacza. Astronomia to ciągłe szukanie. To zadawanie sobie pytań, stawianie odpowiedzi, które rodzą kolejne pytania. To pokora.
To spojrzenie, jak mało istotnym elementem jest właśnie błękitna mała kropka, jedyny dom, jaki mamy, jedyny dom, o który powinniśmy się troszczyć. A zarazem pokazanie tego, jak mało istotnym elementem we wszechświecie jest nasza planeta i zamieszkujący ją ludzie. W jednej z książek przeczytałem takie stwierdzenie, że astronomia to doświadczenie uczące pokory, kształtujące charakter. I dokładnie tak pojmuję astronomię. Uczy pokory w stosunku do otaczającego nas wszechświata i kształtuje charakter ludzi, którzy lubią patrzeć w górę. To właśnie osoby takie jak my, chcące poznać wszechświat, chcący poznać funkcjonowanie całości jako spójnego organizmu, nie tylko Ziemi w tym małym zakątku wszechświata, ale chcemy poznać teorię wszystkiego. To szukanie, to przede wszystkim również odkrywanie. Astronomia to takie dzisiejsze odkrywanie nowych lądów. To właśnie lądy, do których mamy dostęp tylko i wyłącznie przy pomocy naszych teleskopów, naszych kamer, naszych aparatów. To właśnie tam zaglądamy, to tam odkrywamy nowe lądy, jak kiedyś odkrywano nowe kontynenty na Ziemi. Astronomia pozwala marzyć. Marzyć o tym, co minęło. To właśnie ta chwila, kiedy możemy odwrócić strzałkę czasu. Patrzymy w przeszłość, obserwujemy tylko i wyłącznie historię. To czas, który już był i który właśnie teraz do nas dochodzi. To przeszłość, która nas dogania i która, mam nadzieję, zrobi duże podwaliny pod nowego, lepszego człowieka przyszłości. Żyjemy tu i teraz. Ale co to jest to teraz? Jeżeli byśmy się zastanowili nad czasem, który jest zjawiskiem nie do końca opisanym, nie ma czegoś takiego jak definicja czasu, to zauważymy, iż mamy tylko i wyłącznie przeszłość i przyszłość. Nic nie dzieje się teraz. Nie ma teraźniejszości. Każdy z procesów zachodzących zachodzi w czasie. Ludzie obserwujący wszechświat, ludzie obserwujący przez teleskop cofają się w historii. Szukamy początku, a zarazem szukamy przyszłości. Tego, co nastąpi i tego, co mówi nam fizyka. Jak będzie żyć nasza planeta, jak umrze nasza planeta, jak umrze nasza gwiazda, która stanowi początek naszego istnienia. Tak właśnie rozumiem astronomię. I na to pytanie, dlaczego astronomia, tak właśnie brzmi moja odpowiedź. Mam nadzieję, że również i wy lubicie patrzeć w górę. Bo właśnie my, patrzący w górę, widzimy więcej, widzimy pełniej i widzimy wszystko. Jeśli oderwiemy się od pięknych astrofotografii i zastanowimy się nad tym, co tak naprawdę jest kwintesencją astronomii, to poznamy pełnię fizyki, chemii i biologii. To poznamy wszechmiar otaczającego nas wszechświata i odpowiemy sobie na to pytanie, na które ludzie szukają odpowiedzi od dawna. Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Mam nadzieję, że jeszcze za mojego życia dowiem się odpowiedzi na to pytanie, które nurtuje nas wszystkich od wielu, wielu lat. Obserwacje to chwila, kiedy jesteśmy w stanie oderwać się od dnia codziennego. Nie myślimy wtedy o problemach, nie myślimy wtedy o dniu jutrzejszym. Widzimy piękno, wszechmiar i nieskończoność wszechświata, który jest w naszym zasięgu. Oczywiście po skończonej obserwacji przychodzi kolejny dzień, kolejny świt, kiedy musimy popatrzeć już realnie na nasze życie, na naszą pracę, naukę i codzienność. Ale to właśnie astronomia, to właśnie obserwacje, to ta chwila, kiedy jesteśmy w stanie oderwać się od codzienności. Dlatego właśnie kocham astronomię, dlatego zajmuję się nią wiele, wiele lat i mam nadzieję, że będę w stanie zarazić moją pasją wielu z Was. Wiele osób, które do tego czasu nie patrzyły tak jak ja na astronomię. Dlatego spójrzcie w górę i zobaczcie, jak wiele czeka nas do poznania, do odkrycia, do zrozumienia. I liczę, że będziemy wspólnie odkrywać, poznawać i rozumieć ten wszechświat. Dlatego właśnie astronomia jest moją astronomią.